Cześć, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się wymianą kierunkowskazów bocznych na kierunkowskazy pływające oraz zajmiemy się wymianą projektorów oświetlających drzwi od dołu z logiem B M W. Więc przenieśliśmy się w odpowiednie miejsce, także by Wam zaprezentować po prostu, co będziemy robić. Nasz najnowszy produkt są to projektory L E D, które wyświetlają logo B M W po otwarciu drzwi. Tak się ten panel prezentuje. E, tutaj ma projektor, który wyświetla właśnie to logo. W taki sposób możemy go sobie tutaj obkręcać, żeby dostoso-, dostosować logo, e, do odpowiedniego światła. Kolejnym z produktów są to ciemne kierunkowskazy pływające, których zajmiemy się również wymianą. Opowiem Wam, e, kilka informacji o, o danych produktach. Są to kierunkowskazy dymione, czyli przyciemnione e, oryginalnie. Wcześniej mieliśmy, e, przez kogoś, kto posiadał wcześniej samochód, e, pomalowane sprayem, z tego co widziałem. Natomiast tutaj mamy oryginalnie produkt dymiony. Montaż jest bardzo prosty, ponieważ tylko i wyłącznie ten kabelek sobie wpinamy w kierunkowskaz. Jak wiecie, Market L E D bazuje na jakości produktu, stąd, e, bardzo długo testowaliśmy owy produkt, byście po prostu otrzymali w jak najlepszej jakości owy kierunkowskaz. Podczas naszych testów, e, wynik był często negatywny ze względu na to, że wystarczyło, iż jedna z diod się przepaliła, e, przez co kierunkowskaz zaczynał bardzo szybko mrugać i komputer pokazywał, że jest on przepalony. Jak możecie również zauważyć, tutaj mamy gąbeczkę chroniącą przedostawanie się na przykład wody i na przykład pyłu, przez co znacznie dłużej produkt będzie działał bez żadnego problemu. Kolejnym jest to projektor, e, wyświetlający logo B M W. Również zajmiemy się jego montażem za sekundkę. Chciałbym o nim coś opowiedzieć. Podczas naszych testów, które za chwilkę Wam również ukażemy, wynikało, że większość produktów, które otrzymaliśmy, po prostu po miesiącu, dwóch miesiącach przestało, e, wyświetlać odpowiednio logo, które stało się po prostu rozmyte. Tylko i wyłącznie ten produkt działał bez żadnego problemu, dlatego został dodany do, do naszej sprzedaży. Bardzo słaba jakość produktu gwarantowała, że po prostu logo było rozmyte, niewidoczne. Zobaczcie sami.
Ok, panel podważamy sobie od tej strony. Jak możecie zauważyć, wychodzi bez żadnego problemu. Możemy to zrobić na przykład płaskim śrubokrętem, ewentualnie narzędziami odpowiednimi. Często macie po prostu zwykłe panele, one wychodzą w taki sam sposób, natomiast podłączenie jest dokładnie takie same. I w to miejsce wpinamy sobie adapter, pyk, który wpinamy również w to miejsce. I tak wygląda nasz projektor. Pamiętajcie, by robić to, gdy zachodzi zmierzch, ze względu na to, że możemy sobie ustawić logo, jak ma konkretnie padać na, na, na podłogę. Tutaj sobie przekręcamy i wygląda to w następujący sposób, który zobaczycie po zmroku. Jak widzieliście, efekt świetlny jest naprawdę bardzo słaby. Dodatkowo, że e, kierunkowskaz jest pomalowany sprayem, wygląda to e, no naprawdę bardzo słabo. Tutaj przy montażu musimy naprawdę bardzo uważać. Zalecam to zrobić odpowiednimi e, narzędziami, ze względu na to, że będziemy, jeżeli będziemy to robić śrubokrętem, e, na przykład śrubokrętem, możemy w tym miejscu po prostu sobie porysować karoserię samochodu. Więc podważamy sobie i wypinamy stary kierunkowskaz. Tutaj sobie należy go podważyć również. Pyk. Tą wtyczkę sobie zostawiamy i wpinamy ją z powrotem. Nie ma sensu, nie ma potrzeby jej wyciągać. I we wtyczkę wpinamy sobie tylko w taki sposób nasz nowy kierunkowskaz, który montujemy w to miejsce. Natomiast jeszcze przed montażem zalecam sprawdzić, czy e, owy kierunkowskaz działa bez żadnego problemu. Jeżeli kierunkowskaz po włączeniu działa bez żadnego problemu, w tym miejscu należy sobie przeczyścić blachę samochodu i zamontować nasz nowy kierunkowskaz. Wpychając najpierw od, od tej strony, jeżeli tutaj nam bezbłędnie się zmieścił, to sobie go z tej strony po prostu dopychamy.
Powolutku ściągamy folię zabezpieczającą. Dbamy o to, żeby ani kawałek tam folii nam nie został. Możemy sobie kierunkowskaz również dopchać, by guma zabezpieczająca dokładnie dolegała do blachy samochodu. I tak prezentuje się nasz nowy kierunkowskaz. Z drugiej strony kierunkowskaz montujemy w taki sam sposób, natomiast przed montażem kierunkowskazów zalecam sobie porównać ich wygląd, by po prostu nie pomylić stron. Ja sobie tutaj patrzę, z tej strony mamy blaszkę, więc z tej należy go podważyć. Wychodzi nam on bez problemu. Tutaj sobie po prostu wyciągamy żaróweczkę. Pyk. Wpinamy kierunkowskaz. Jeżeli działa bez problemu, no to montujemy go w taki sam sposób jak poprzedni. Czyli z tej strony go po prostu dociskamy, dociskamy i wkładamy. Tak prezentują się nasze nowe kierunkowskazy pływające. I na tym kończymy nasz materiał. E, projektory każde z osobna robimy w poszczególnych drzwiach. Zalecam robić to po zmroku, by po prostu było widać logo B M W, by je odpowiednio ustawić. Także bardzo Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie. Już niedługo kolejne odcinki z B M W E sześćdziesiąt. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i życzę wszystkiego dobrego, udanych montaży.